Prawda jest taka, że walczysz z tym, że po prostu jesteś sztywniakiem, ale dalej nieszczęśliwy. Regina, czy twoje w ostatnie dni... Masz rację? Złapałaś mnie. Masz mnie! Może czasem jestem trochę zbyt sztywny, bo faktycznie tutaj na TikToku rozmawiamy o problemach alkoholowych, a alkoholizm jest chorobą śmiertelną i ze śmiertelną powagą trzeba podchodzić do tematyki, ale też i trzeźwość to ogromna radość, więc czasem sobie coś tam <laughs> śmiesznego i powiem. Ja myślę, że też chciałbym tobie zaproponować, zapytać, zasugerować, żebyś zastanowiła się nad sobą, czy ty nie jesteś za to zbyt wyluzowana. I co na to twoja Regina może powiedzieć? Uważam, że oboje mamy problem. Ja za sztywny, myślę, ty zbyt luźna. Dobrze, że są specjaliści i obydwa przypadki można leczyć, jeżeli tylko jest wola ku temu. No ja postaram się zwrócić uwagę mojemu terapeucie, powiem mu, wspomnę mu, że faktycznie może jestem zbyt spięty. Tobie też polecam jakiegoś dobrego terapeutę. Zawsze może się przydać. Wszystkiego dobrego. Zdrówka życzę. Papa.